Oczywiście powiem, że się bardzo cieszę, że się z Państwem spotykam, choć gdziekolwiek w Polsce jestem, to mówię to samo, to też szczerze muszę przyznać. No ale tu cieszę się bardziej i może nawet podam powód, dlatego że bywałem tu bardzo często, nie tylko jako poseł, kiedyś oczywiście naprawdę często, a wcześniej jako dziennikarz Gazety Pomorskiej też przyjeżdżałem tu i wiele moim zdaniem nie najgorszych publikacji udało się we Włocławku, czy w oparciu o to, co się we Włocławku dzieje, napisać. Teraz oczywiście, jeśli zapytacie mnie Państwo o jakieś lokalne sprawy, to postaram się na wszystkie odpowiedzieć, a myślę, że polityk z moim doświadczeniem, on już nie musi kombinować i udawać, że coś wie, jeśli nie wie. Więc jeśli nie będę potrafił odpowiedzieć na jakieś pytanie, to powiem nie wiem, dowiem się, odpowiem na następnym spotkaniu czy takiej konferencji prasowej. Jeśli uznacie Państwo, że w oparciu o to, co mnie pytacie, powinienem podjąć jakąś interwencję na jakimkolwiek szczeblu, to oczywiście też to zrobię. Dwa, trzy w zasadzie tematy są takie, które nie znikają z żadnej debaty. Jutro będę w Radiowej Trójce o godzinie 9, w niedzielę będę w programie Woronicza 17 w TVP Info o godzinie 9:45 i przypuszczam, że też przede wszystkim mówić będziemy i o wyborach prezydenckich, o Ukrainie, która rzeczywiście się dość mocno komplikuje, i o sprawach i rolników, ale w ogóle tych szerszych protestów i tę sytuację, i o tej sytuacji, gdzie za sprawą protestu próbuje się rozmawiać z rządem, co znaczy, że dialog w Polsce rzeczywiście zaginął. Oczywiście nie chciałbym już też opowiadać, co żeśmy zrobili, kiedy żeśmy rządzili. Ja dwukrotnie przeżywałem rządy SLD w latach, jako parlamentarzysta w latach 93-97, 2001, 2005, no i niektóre rzeczy udało się zrobić, niektóre nie, ale gdy idzie o dialogowanie z różnymi środowiskami społecznymi, to rzeczywiście tutaj byliśmy dobrze za naszych czasów, przecież udało się powołać tę komisję trójstronną i kiedy pojawiły się problemy na przykład górników, też mieliśmy z tym bardzo trudno, to w przeciągu 3 dni, że było dynamicznie, to prawda, było, ale w przeciągu 3 dni udało nam się w dialogu a nie na ulicy te problemy rozwiązać. Więc myślę, że niedostatek dialogu pojawia się na terenie całej Polski. Gdy idzie o wybory parlamentarne, gdy idzie o wybory prezydenckie, wystawiliśmy swoją kandydatkę i liczymy, że zbierzemy za jej sprawą plony nie najgorsze. Oczywiście pojawiają się rozmaite pytania o sposób prowadzenia przez nią tej kampanii wyborczej. Wszystko jest dyskusyjne na ten temat też powiem. Gdy idzie o te protesty, ja też dostaję dużo listów, dużo przyjmuję delegacji z naszego województwa kujawsko-pomorskiego, delegacji rolników. No to też moim zdaniem zawiódł tutaj dialog, zabrakło wyobraźni, gdy idzie o rozmawianie z tym środowiskiem. Mówi się o tych problemach związanych z dzikami, które niszczą, mówi się i o mleku, i o tym, że rolnicy będą musieli płacić kary. Tak, to są ważne rzeczy, ale gdy idzie o takie interwencje, których przyjmuję dużo albo przyjmowałem bardzo dużo, to myślę, że dużo gorsza sytuacja, czy jeszcze gorsza sytuacja jest wśród sadowników, wśród producentów owoców miękkich, malin, truskawek i ci, którzy od roku już wiedzieli, że przecież ten konflikt z Rosją, on powodować będzie jakieś trudne sytuacje gospodarcze, no zabrakło wyobraźni, żeby szukać innych rynków. Włosi sobie dla przykładu z tym tak poradzili, że skoro embargo rosyjskie, to potrafili przysyłać te owoce do Polski, tak jak my byśmy nie mogli zdobywać tych rynków włoskich. Więc to wszystko jest, co powstaje jako problem, grzechem zaniechania, grzechem wyobraźni, grzechem, myślę, płynącym z niskiej jakości urzędników, których objęła pani premier po poprzednim premierze Donaldzie Tusku. Gdy idzie o kampanię prezydencką, będziemy na pewno tutaj obecni. Ona też jest przedprożem do wyborów parlamentarnych. Rezultat, który uzyskaliśmy, ten samorządowy, nie jest rezultatem, o którym myśleliśmy. Myśleliśmy, że sprawimy się w tym lepiej. Mamy oczywiście i wielu radnych, i wielu dalej wójtów, burmistrzów, prezydentów, kilkunastu prezydentów miast, choć jakoś inaczej to sobie wyobrażaliśmy, inaczej to znaczy lepiej. Kiedy w wielu miejscach, czy na konferencjach prasowych, czy na spotkaniach ze studentami, czy z różnymi środowiskami odbywam w całej Polsce, bo ja tak mniej więcej Polskę dwa razy w roku objeżdżam wszystkie województwa, no to uważam, że póki Sojusz Lewicy Demokratycznej mówił wybierzmy przyszłość i rysował tę koncepcję na przyszłość, to wyglądało to dobrze, osiągaliśmy dobre wyniki. A tutaj moim zdaniem te słabsze lata, czy te słabsze czasy dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej, one przyszły, kiedy zaczęliśmy za bardzo zajmować się przeszłością, za bardzo stawaliśmy się kustoszami tych starych czasów, zamiast rozstrzygać to, co przecież dla ludzi każdy rządzący powinien oferować i przygotowywać na jutro, na za tydzień, za miesiąc, czy oczywiście w dużo dłuższej perspektywie. Więc tę politykę historyczną czasem budowaliśmy zupełnie nierozsądnie. Ja nie chcę lekceważyć tych starych czasów, nie chcę lekceważyć ludzi, którzy w tamtym czasie pracowali, bo w tamtym systemie były i niższe technologie i to trudniej się pracę wykonywało, ale to już nie powinno być przedmiotem jakiegoś codziennego zainteresowania polityków. Gdy idzie o jakieś projekty ustaw, to kiedy je wciąż przeglądam, to składaliśmy je naprawdę bardzo mądrze i bardzo potrzebnie. Gdy idzie o rozmowę z ludźmi, to myślę, że jesteśmy formacją, która się z tymi ludźmi spotyka dość często, może nawet najczęściej, ale zabrakło nam takiego wiatru, świeżości i myślę, że Magdalena Ogórek jest otwarciem na nowe środowiska, na nową formę prowadzenia kampanii wyborczej. Wiem, co mi Państwo odpowiecie i jakie pytanie zadacie, dlatego na razie nic nie mówię, żeby oczywiście nie peszyć Państwa, że powiem to, co na pewno chcielibyście zawrzeć, gdy idzie o kampanię w swoich pytaniach. To myślę, że to zmieściłem się w tych kilku minutach, żeby Państwa zachęcić do zadawania pytań i teraz już proszę bardzo, gdybym mógł tylko prosić o trudne pytania, bo na łatwe odpowiada mi się dużo trudniej.
To może a propos kampanii prezydenckiej, jakby się pan odniósł do ostrych słów przeciwników politycznych w mediach o waszej kandydatce, że no w polityce za wiele nie znaczy póki co?
Im bardziej ostre słowa, tym odnoszę wrażenie, że ta kandydatura nasza jest kandydatką bardzo poważną, bo gdyby rzeczywiście była traktowana tak jak powietrze i nie zwracano na nią uwagi, to odnosiłbym wrażenie, że rzeczywiście jest na tyle słaba, że nie warta uwagi konkurentów. A kiedy rzeczywiście konkurenci zaprzętają sobie dr Magdaleną Ogórek uwagę, to znaczy, że ta kandydatura ich boli, że o tej kandydaturze myślą i obym miał rację.
Pojawi się może w regionie, We Włocławku w kampanii?
We Włocławku?
Planujemy, wciąż pisany jest program jej wizyt. Wierzę, że tak, choć ta nowość prowadzenia tej kampanii polega również na tym, że naprawdę my tej kandydatki nie ciągniemy za sobą. Ona nas ciągnie, wskazuje jakieś dobre tropy i wierzę, że wskaże również trop taki, by przyjechała do Włocławka, a my za nią.
Kontynuując jeszcze w takim razie kandydatkę, czy odważy się odpowiadać w końcu na pytania mediów?
Właśnie o tym nie mówiłem, bo wiedziałem, że ktoś z Państwa to pytanie zada. No to już szczerze mówiąc, nigdy tego do tej pory nie mówiłem w tych debatach, ale też chciałbym, żeby tę swoją kampanię wyborczą prowadziła w sposób bardzo zróżnicowany, bo nie jest to milczenie, nie spotyka się fakt z dziennikarzami do tej pory tak szeroko, ale rozpoczęła kampanię, jakiej w tym 25-leciu nie prowadził nigdy żaden kandydat, bo uruchomiła tę przestrzeń elektroniczną, Facebook, profile, portale rozmaite i tam jest obecna jak rzadko kto. Kiedy ja wchodzę w tę przestrzeń elektroniczną, to zazwyczaj wiecie Państwo lepiej niż ja, że internauci każdego, nawet kogoś, kto jest szlachetny do bólu, a pokłady moralności ma większe niż pokłady soli w Wieliczce, to przez internautów przerabiany jest na Tatara. Tymczasem ta przestrzeń internetowa, ona bardzo ładnie brzmi dla Magdaleny Ogórek. Też myślę, jest pierwszą osobą, która potrafiła znaleźć dialog dobry w tej przestrzeni elektronicznej, choć kiedy pani redaktor pyta o to, kiedy pojawi się dla tych mediów tradycyjnych, to też na to czekam i będziemy ją do tego zachęcać, żeby stało to się szybciej niż później.
Jaki wynik jest realny, jaki was by zadowolił kandydatki?
Panie redaktorze, to gdybyśmy sondaż taki robili dla przykładu w Radzie Miejskiej Sojuszu Lewicy Demokratycznej, to moglibyśmy liczyć na 97% poparcia. Ale kiedy będziemy taki sondaż robić gdzie indziej, to wszystko zależy też od pracowni dla kontynuowania tego mojego żartu o tych sondażach. Te sondaże rzeczywiście one są bardzo różne. To jest już moja szósta kadencja i ja nie pamiętam jeszcze takich szaleństw sondażowych, czyli takiego amoku sondażowego. Czasem pojawia się 5, 6 sondaży dziennie i różnice w takim sondażu są kilkunastoprocentowe. Gdybym powiedział, że w związku z tymi różnicami ja na te sondaże nie patrzę, to też bym troszeczkę okłamywał Państwa. Jasne, że patrzę i nawet już nie jestem zdezorientowany, czyli patrzę, jaka pracownia, potrafię sobie to szybciutko zanalizować, jak te pracownie pokazywały sondaże w poprzednich wyborach, wyciągać średnią, choć z matematyki nigdy mi dobrze nie szło, ale gdy idzie o sondaże, to myślę, że i analizowanie sondaży w taki matematyczny sposób, no to tak, kwalifikacje mam na czwórkę z plusem.
Panie marszałku, czy zechciałby pan wymienić trzy cechy, czy też trzy obszary, w których kandydatka pani Ogórek będzie lepsza od pana prezydenta obecnego?
Muszę udawać zaskoczenie tym pytaniem, jest teraz udaję zaskoczenie, jestem zaskoczony, długo myślę, jakby na to odpowiedzieć.
Co by pan obstawił?
Przede wszystkim jest bardziej otwarta, bo w tej przestrzeni elektronicznej porusza się bez tematów tabu, czyli bardziej otwarta. Myślę też, że nie unika tematów trudnych. Mimo całego szacunku do pana prezydenta Komorowskiego, naprawdę szczerze ten szacunek podkreślam, ale to też mówiłem publicznie i myślę, że skoro pan prezydent mi do tej pory nie zwrócił na to uwagi, to może uważa, że mam trochę racji. Pan prezydent pełni tę prezydenturę od uroczystej kartki w kalendarzu do kolejnej uroczystej kartki w kalendarzu, czyli szuka ważnych dla Polaków dat i wtedy zabiera głos. Tymczasem, kiedy pojawiają się takie problemy, jak problemy górników, jak problemy rolników, no to o górnikach pan prezydent przypomniał sobie wtedy, kiedy już wiadomo było, że się dogadali. Wcześniej nie powinien być, Nie potrafił być, czy może nie chciał być tym człowiekiem, który nawiązuje dialog. Więc myślę, że bardziej gotowa do bycia mediatorem w różnych konfliktowych sytuacjach też jest Magdalena Ogórek. I trzecia rzecz, to zaznaczyła w swoim wystąpieniu, też uważa, że nie może być w polityce szwarc charakterów, z którymi się nigdy nie rozmawia, i aniołów, z którymi rozmawiać można. Czyli powiedziała o tym telefonie do Putina i można to traktować nie nawet w kategoriach dosłownych, a w kategorii pewnej symboliki, że podniosłaby słuchawkę telefonu od Putina, czy zadzwoniłaby do Putina, to znaczy, że uważa, że każdy dialog jest lepszy od odwracania się plecami. Myślę też, że łączy młodych i starszych, uosabia szacunek do ludzi. Wyróżnia się tym wszystkim, co robi pośród innych kandydatów i to mnie cieszy.
To zmieniając temat, wczoraj byliśmy pewnie w większości obecni na konferencji dotyczącej budowy drugiej tamy na Wiśle. Pomysł, który faktycznie wraca jak bumerang przy okazji różnych kampanii, czy to parlamentarnych, czy samorządowych.
W wyborach parlamentarnych.
Jak pan ocenia szanse tego projektu?
Sam wielokroć podpisywałem się pod wieloma tymi petycjami, wnioskami, mniej krzykliwymi, bardziej krzykliwymi. I uważam, że tylko przez rozwój gospodarki, nie przez zaklęcia, nie przez petycje można to zrealizować. Dochody do budżetu buduje się jakoś mało atrakcyjnie w Polsce. Czyli my wiemy, czy ci rządzący wiedzą, jak wydawać pieniądze, ale nie mają pomysłu, jak rozruszać gospodarkę i jak mnożyć dochody. Był taki pomysł pana premiera Tuska o polskich inwestycjach, gdzie tam wkładem miało być 40 miliardów złotych, a później to wszystko miało się tak rozruszać, że pieniądze sypałyby się drzwiami i oknami. Później się okazało, że ta inwestycja, ona przyniosła nawet straty, a nie przyniosła żadnych zysków. Sama jej obsługa pracowników była bardzo kosztowna. Więc żeby myśleć o takich ważnych sprawach, jak tama, o której pani redaktor mówi, trzeba nauczyć się poszukiwać Dobrych źródeł rozbudowywania budżetu i nowych wpływów do budżetu. To tak, jak się mówi o polityce socjalnej, społecznej, to kiedy my jako SLD mówiliśmy w naszej pierwszej kadencji 93-97 o polityce społecznej, socjalnej, rodzinnej, to wiedzieliśmy, że musimy najpierw rozbudować gospodarkę i rzeczywiście, mimo że nie byliśmy w Unii Europejskiej, rozwój za tamtych naszych czasów doszedł do 7,4 PKB. Dziś on jest taki herlawy. I kiedy na przykład Platforma, czyli rządzący, mówią, że oni są tacy liberalni, a ja dostaję od przedsiębiorców książkę, w której jest 267 niespełnień, barier, przeszkód dla dobrego, zdrowego gospodarowania, no to widzę, że właśnie w tych 267 przeszkodach jest bariera, żeby tę budowę tamy przyspieszyć, bo wciąż przez te bariery i niemożność rozwijania tej gospodarki ta tama będzie wciąż niespełnieniem. Nie ma dobrych warunków do gospodarowania. Wciąż przedsiębiorcy uważają, że inwestowanie w Polsce to duże ryzyko. Nie spadnijcie Państwo z krzeseł, jeśli 200 miliardów złotych przedsiębiorcy trzymają w tak zwanej przysłowiowej skarpecie albo w instrumentach finansowych, rentierskich instrumentach finansowych, no to w niewielu krajach na świecie tak się dzieje, że przedsiębiorcy majętni zamiast inwestować wolą przeczekiwać. To jest kolejna bariera, że rząd nawet by chciał, bo każdy rząd chciałby wybudować 7 tam, każdy rząd chciałby o 300% podwyższyć wynagrodzenia, tylko musi stworzyć warunki, żeby coś z tego chcenia mogło się spełnić za sprawą rozwoju gospodarki. Więc wydaje mi się, że rządzący naprawdę powinni podkręcić tempo, żeby te pieniądze na rzecz budowy tamy się znalazły, bo kiedy my mówimy o nieszczęściu, jeśli ta tama nie będzie wybudowana, no to przecież to nie płynie z jakichś politycznych kalkulacji, tylko z wyobraźni. Rzeczywiście do tego nieszczęścia może dojść. Kilka lat temu przecież ta tama trzeszczała w szwach. Pamiętamy tę sytuację.
Podkreśla się zawsze wielką rolę właśnie parlamentarzystów, nie tylko z Włocławka, właściwie z całego regionu, bo problem uregulowania i zabezpieczenia przede wszystkim rzeki Wisły no, dotyczy całego regionu, tak? Od Włocławka po północ.
W tej sprawie, myślę, powinniśmy zrobić opcję zerową na podziały polityczne. Tego rodzaju inwestycje jak tama, tego rodzaju inwestycje jak infrastruktura drogowa, czyli teraz już tutaj Włocławek jest dobrze wyposażony, myślę drogowo, czyli te wszystkie złe rzeczy się zakończyły, ale teraz, kiedy Bydgoszcz mówi o S10, no to my moglibyśmy w Toruniu powiedzieć, no tak, może są ważniejsze sprawy. Nie, musimy myśleć lojalnie kategorią całego województwa i przy takich inwestycjach jak tama, o której mówi pani redaktor, czy przy tych inwestycjach drogowych, naprawdę legitymacje polityczne do szafy i wszyscy powinniśmy, obojętnie jaki rząd rządzi, się wspierać. Tylko prawdą jest, że rządzą różne rządy. Jedne potrafią zarobić kasę, inne nie.